No, po długiej przerwie, nie ukrywam, po urazie Achillesa, cieszę się, że w ogóle skończyłem. Także to najważniejsze jest, że ukończyłem i z czasu się też oczywiście cieszę, ale wróciłem po półrocznej ponad przerwie. Także to mi dużo daje w takim sensie, że wiem mniej więcej, gdzie jestem.
Jest niedosyt z tego względu, że tydzień temu ustanowiłam nową życiówkę 13.02, więc szczerze mówiąc liczyłam, że ta trzynastka znowu będzie skoczona. Jednakże no, wiatr był dzisiaj po prostu nieposkromiony i ciężko było ukręcić fajny wynik.
No dzisiaj wiatr nie sprzyjał i też troszkę zachmurzenie duże, więc to ciśnienie niskie. No ale zrobiłam, co mogłam, dało to zwycięstwo i z tego się trzeba cieszyć.
Jest pewien niedosyt. Fajne bardzo warunki, bardzo fajny stadion. Wynik mógł być trochę lepszy, ale ogólnie całe zawody dobrze oceniam.
Wynik troszkę rozczarowuje, z jednej strony liczyłem na coś więcej, ale niestety warunki nie pomagały, wiatr za bardzo nie wiał, że tak powiem, sprzyjająco, ale dałem z siebie wszystko na pięknym stadionie. Specyficzny tartan fioletowy, bardzo przyjemny, więc jak najbardziej jeszcze raz wrócę do Gliwic.
No rzeczywiście ten sezon jest całkiem dobry w moim wykonaniu. No jest to oczywiście jego początek, więc mam nadzieję, że się będę rozkręcał. No dzisiaj warunki też nie pomogły, także czekamy cały czas wciąż na jakiś start, gdzie te warunki pozwolą na osiągnięcie po prostu szybszych, lepszych rezultatów.
Gdzieś tam nie mogę się odnaleźć jeszcze na zawodach, trochę czuję się mocny, ale jestem spięty i nie mogę tego luzu w rzutach złapać, szczególnie kiedy przychodzą zawody, to gdzieś tam się usztywniam jeszcze i pcham ten dysk, zamiast się rozluźnić i w niego władować. Więc no myślę, że to jest wszystko do ogarnięcia jeszcze i że na Mistrzostwach Europy da się jakoś tam złapać ten flow i ten luz i jeszcze coś powalczyć, bo dzisiaj pchałem dysk i to spokojnie jest jeszcze 2-3 metry w zapasie.